Hej, ja nazywam się Wojciech, a wy oglądacie kolejny odcinek programu Update. Dziś sporo przydatnej wiedzy na temat podstaw bezpiecznego korzystania z internetu w miejscach publicznych. Temat ważny i bardzo przydatny, dlatego zapraszam do oglądania. Czasami podłączenie się do publicznej sieci Wi-Fi może być dla nas zbawienne, ale musimy pamiętać, że tak jak zbawienne może być dla nas to równie niebezpieczne. Hakerzy uwielbiają publiczne sieci Wi-Fi i każda sekunda podłączenia może stanowić prawdziwe niebezpieczeństwo i kosztować nas bardzo wiele. Oczywiście łatwo jest zbagatelizować całą tę sprawę, no bo przecież kto chciałby cokolwiek od nas ukraść, jakieś wykraść nam dane, nie jesteśmy nikim ważnym, więc czemu w ogóle taka sytuacja miałaby mieć miejsce? Ale jeśli popatrzymy na statystyki dotyczące cyberprzestępstw, to nie jest już aż tak różowo. Tylko w samym dwa tysiące piętnastym roku aż pięćset dziewięćdziesiąt cztery miliony osób na całym świecie padły ofiarą cyberprzestępców. Tylko w dwa tysiące piętnastym roku aż dwadzieścia jeden procent Amerykanów miało zhakowany dostęp do maila i aż dwanaście procent miało zhakowane swoje konto bankowe. Jak się chronić, co należy wiedzieć? No i spieszę tutaj Wam z garścią przydatnej wiedzy. Oto kilka prostych zasad odnośnie korzystania z publicznych sieci Wi-Fi, które dobrze sobie przyswoić. Przede wszystkim logujcie się jedynie do tych sieci, które są zabezpieczone, czyli wymagają po prostu podania hasła, które otrzymacie na przykład przy kasie w kawiarni. Pamiętajcie jednak, że podłączenie się do takiej sieci, zabezpieczonej nawet, nie sprawi, że będziemy bezpieczni w stu procentach, ale szanse zdecydowanie nam podwyższa. Wchodząc na strony zawsze starajcie się wchodzić na nie przez szyfrowany protokół H T T P, czyli H T T P S. Serdecznie polecam wtyczkę dla przeglądarki Google Chrome, yy, która się nazywa H T T P S Everywhere, która ustawia szyfrowane połączenie na każdej stronie internetowej, na której jest to możliwe. Rozszerzenie jest dostępne także do Firefoxa oraz do Opery i link oczywiście będzie w opisie odcinka. Co to znaczy, że protokół jest szyfrowany? W bardzo dużym uproszczeniu znaczy to tyle, że wszystkie dane, które wysyłamy, są zamieniane na kod, który jest bardzo ciężki do złamania. Chyba oczywistą sprawą, a przynajmniej dla mnie jest to, żeby przy podłączeniu się do publicznej sieci Wi-Fi nie logować się na strony swojego banku, nie robić zakupów internetowych, nie robić przelewów i nie wpisywać nigdzie numerów swojej karty kredytowej, swojej karty płatniczej. Nawet jeśli połączymy się przez H T T P S, może być to ryzykowne, dlatego podczas połączenia się z siecią publiczną warto ograniczyć zakupy przez internet i poczekać z nimi do powrotu do domu albo przynajmniej do miejsca, gdzie Mamy większe zaufanie do jakości i do zabezpieczeń takiej sieci. Robienie zakupów przy publicznej sieci Wi-Fi to nie jest rzecz, którą warto ryzykować przy niezabezpieczonej sieci Wi-Fi. Nigdy nie zostawiajcie laptopów, tabletów czy telefonów komórkowych niezabezpieczonych w miejscach publicznych. Nie odkładajcie ich na stół i nie tylko dlatego, że mieszkamy w Polsce, jak wrócicie, to po prostu może tam ich już nie być, ale dlatego, że ktoś może na przykład coś wam włączyć, coś wam zainstalować, także zwiększamy przede wszystkim ryzyko nie tylko kradzieży, ale cyberprzestępstwa, także pamiętajmy, żeby takich rzeczy nie robić. Warto od razu wyłączyć w naszych sprzętach automatyczne łączenie się z publicznymi sieciami Wi-Fi. O ile jestem fanem automatyzacji, to tutaj jestem na nie. Dlaczego? No bo większość z naszych telefonów może łączyć się automatycznie i jest to wygodne, jednak warto zwrócić uwagę na to, że przypadkowo możemy podłączyć się do niebezpiecznej i niezabezpieczonej sieci Wi-Fi, co po prostu zwiększa ryzyko cyberprzestępstwa. Zwracajcie uwagę także na połączenie Bluetooth w waszych sprzętach. W domu może być to czasami pomocne, jak i czasami zbawienne. Jednak w miejscu publicznym pozwala parować niebezpieczne, niezidentyfikowane urządzenia z naszym telefonem i w ten sposób hakerzy mogą właśnie zdobyć dostęp do naszych sprzętów. Także ryzyko się zwiększa, nie róbmy tego. W opisie odcinka jak zwykle możecie znaleźć coś ciekawego. Tym razem jest to artykuł o niebezpieczeństwach publicznych sieci Wi-Fi, który troszeczkę zainspirował mnie do tego, żeby napisać taki scenariusz, zrobić taki odcinek. No i jest tam w tym artykule napisane dużo o tym, jak łatwo wyciągnąć właśnie poprzez publiczną sieć Wi-Fi informacje z naszych komputerów, z naszych telefonów. Tekst jest w języku polskim, więc serdecznie zapraszam do przeczytania. Zostawcie także łapkę w górę, jeśli odcinek Wam się podobał, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z update'em oraz z innymi naszymi produkcjami, z Eureką czy z biciem rekordów Guinnessa, które są naprawdę fantastyczne. Jeżeli chcecie, obejrzyjcie ostatni odcinek o Philips Hue, o mocy inteligentnych świateł Philips Hue. Bardzo ciekawy odcinek. Tam jest też taki specjalny, ukryty odcinek, także jeżeli będziecie uważnie oglądać, to na pewno na niego traficie. No i co, na dzisiaj to tyle. Do następnego odcinka. Cześć, bądźcie bezpieczni.